Moim gospodarzem i przewodnikiem po Lublinie jest Adam Podkowa. Dziękuję bardzo Ci serdecznie za te wszystkie atrakcje, które mi dzisiaj pokazałeś. Gdzie jesteśmy teraz?
Jesteśmy w Lublinie przy ulicy Sybiraka, powstańca styczniowego Henryka Wiercińskiego i tutaj przy takim nowym muralu, który bardzo pięknie symbolizuje i pokazuje nam koncepcję historyczną, geopolityczną przywódców powstania styczniowego, czyli Rzeczpospolitą Obojga Narodów, Polskę, Litwę, mamy herb Pogoni i Michała Archanioła, który symbolizuje Ruś Kijowską, czyli obecnie Białoruś i Ukrainę.
Jesteś autorem szlaku pamięci Powstania Styczniowego po Lublinie. Jak długo prowadzisz taką działalność już?
Formalnie szlak pojawił się rok temu w marcu, natomiast ten pomysł, ta koncepcja w ogóle opracowania szlaku sięga przełomu lat dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty, gdzie prowadziłem krajoznawczą wycieczkę śladami Powstania Styczniowego i była to chyba pierwsza w historii wycieczka historyczna, krajoznawcza, w której uczestniczyła grupa rekonstrukcyjna, która odtwarzała oddział tak zwanych ćwieków, czyli oddział pod dowództwem Kajetana Cieszkowskiego, pseudonim Ćwiek, który był dowodzony przez Węgra o serbskich korzeniach Adolfa Amorta, pseudonim Murdelio.
Oddziału, gdzie również żona Cieszkowskiego bardzo dużą rolę odgrywała. Czy duże jest zainteresowanie szlakiem Powstania Styczniowego w Lublinie?
To jest trudne pytanie, zainteresowanie jest spore, natomiast faktycznie jest to temat, czy też obszar wiedzy, który jeszcze wymaga na pewno badań naukowych, interioryzacji. Ja jestem w pełni świadomy, że to, co robię, to jest kropla w morzu.
Lublin jest miejscem bardzo mocno związanym z Powstaniem Styczniowym. W województwie lubelskim tych bitew i potyczek było bardzo dużo, chyba aż dwadzieścia pięć procent ze wszystkich bitew i potyczek Powstania Styczniowego, dobrze mówię?
Szacuje się, że będzie to minimalnie trzysta osiem bojów spotkaniowych, potyczek, względnie bitew, w tym jedne z największych, tak jak krwawa masakra pod Żyżynem czy zwycięstwo pod Panasówką. Więc można szacować spokojnie, że to jest minimum jedna czwarta tych wszystkich starć militarnych, które w ogóle w okresie Powstania Styczniowego miały miejsce.
Lublin zapisał się też złotymi zgłoskami w okresie przedpowstaniowym.
Tak, po Warszawie miały tutaj miejsce systematyczne, dosyć intensywne, różnego typu manifestacje narodowe, w których również zasłynęła Henryka Pustowójtówna.
Tak jest. Zapraszamy bardzo serdecznie na zwiedzanie Lublina z Adamem, na szlak Powstania Styczniowego. Jak się z Adamem skontaktować, to wszystko będziecie mieli w komentarzach pod filmem. Dziękuję bardzo serdecznie, bardzo serdecznie Was wszystkich do Lublina zapraszam. Poza szlakiem Powstania Styczniowego oczywiście cebularze, chłodniki, wszystkie tego typu atrakcje. I do zobaczenia na szlaku Powstania Styczniowego.